Zorientowała się, że to młody pan, szybko przeprosiła i próbowała go pocieszyć. W trakcie dotknęła ponownie głowy Johna i sytuacja stała się niezręczna. John chciał kontynuować, ale przerwało im nagłe pojawienie się dużej pokojówki. John nie miał wyboru, musiał szybko uciec. John, młody szlachcic, który był poza domem przez 3 lata, jechał z pokojówką powozem do domu swojej rodziny. Miał swoje powody, by wrócić, a pokojówka, przyzwyczajona do wybryków, obdarzyła ją porozumiewawczym, życzliwym uśmiechem. John wciąż był tylko chłopcem, który jeszcze nie dorósł. Przed domem jego rodzina wyszła, by go powitać. Jego matka, widząc go, od razu zauważyła mokre ubrania i zapytała, dlaczego są przemoczone, co sprawiło, że John poczuł się trochę zawstydzony. Na szczęście jego ciotka wkroczyła, by złagodzić sytuację. Później młody John spotkał swoją kuzynkę Annę. Dzieci, będąc w podobnym wieku, szybko stały się dobrymi przyjaciółmi. Pewnego dnia Bert zaprosił Johna na przygodę w lesie. Gonili za motylem, ale przestraszyli się, gdy nagle pojawiła się pokojówka. Wyjaśniła, że przyszła zbierać